Rozprawmy się jednoznacznie z tematem tulejek do przewodów, gdyż ten temat rozpalił do czerwoności sekcję komentarzy pod ostatnim wideo. Mamy ten sam setup testowy, ten sam przewód, ten sam wzmacniacz i ta sama śruba oraz ta sama tulejka. Wszystko dokładnie tak samo było jak ostatnio. Rozprawmy się z mitem numer jeden, czyli dlaczego ta śruba została wkręcona i dlaczego I dlaczego to jest źle pokazane.
Dlaczego?
Spójrzcie, ta śruba obecnie jest wkręcona i to naprawdę nie ma znaczenia, czy ona jest wkręcona, czy wykręcona, bo cały przewód blokuje się o zewnętrzną część konektora i dlatego nie da się tego włożyć i ten kabel się po prostu rozkłada na części. Teraz wykręcimy tą śrubę, możemy ją wyjąć w całości, ona jeszcze w ogóle wyjeżdża tam pod kątem, wyjmiemy ją w całości, odłożymy ją tu z boku, zobaczcie, nie ma tam nic, kabel skręcimy, najlepiej jak się da w palcach i sytuacja jest dokładnie taka sama, bo bo ten przewód po prostu rozpada się za każdym razem na milion pojedynczych żył. Wygląda to nieestetycznie, przede wszystkim jest niebezpieczne, bo grozi zwarciem z remote'em i z całą resztą, dlatego po to się stosuje tulejki. Obalając pierwszy mit, nie było totalnie znaczenia, czy ta śruba była wkręcona, czy nie była wkręcona, ponieważ przewód blokuje się o konektor, a nie o śrubę. Śruba jest bardzo daleko, była bardzo daleko i jeszcze wkręcona pod kątem, nie ma to żadnego związku. Mit numer dwa. Użyliśmy niemiedzianych tulejek. Oczywiście tulejki AutoConnect są miedziane, tylko specjalną warstwą powleczone, ponieważ miedź się utlenia. Zobaczcie, specjalnie tutaj zaszlifowaliśmy tą tulejkę, aby zweryfikować, czy ta tulejka jest miedziana i widać ewidentnie, że jest ona miedziana, także nie wiem, o co tam chodzi. Miedziane połączenie z miedzianym przewodem. Mit numer dwa obalony i kolejna bezsensowna historia. Mit numer trzy. Dlaczego tej tulejki nie zacisnęliśmy w zaciskarce? Odpowiedź na to pytanie jest znów banalnie prosta. Jeżeli zaciśniemy w zaciskarce tego typu tulejkę, będzie miała ona albo cztery, albo sześć, albo osiem kątów i każdy z tych kątów będzie tworzył minimalne połączenie z tym oto konektorem, dzięki czemu przewodzenie między tulejką a konektorem będzie minimalne i prąd nie będzie płynął w należyty sposób. Przejdźmy od teorii do praktyki, zaciśnijmy tą tulejkę na przewodzie i zobaczycie, jak to wygląda w prawdziwym życiu. Tulejka na przewodzie, zaciskarka w ręce, zaciskamy przewód, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak, no i mamy tutaj, zobaczcie, krawędzie. W sześciu krawędziach nam się to zrobiło, ponieważ zaciskarka, jak doskonale tutaj widać, zaciska na sześć kątów. No i teraz te sześć kątów ma być położone na idealnej powierzchni, dzięki czemu dotyka tylko jedną z krawędzi styku. Jak to ma działać? A jeżeli taką samą tulejkę włożymy do tego gniazda, nie zaciskając go, i zaciśniemy tą śrubą, to ta tulejka idealnie nam się odprasuje w konektorze i będzie dotykała bardzo dużą powierzchnią i śruby, i całego tego konektora, dzięki czemu przewodzenie będzie doskonałe między tulejką, przewodem a wzmacniaczem i będzie przepływał maksymalny możliwy prąd, nie jak w przypadku tej oto sześciokątnej tulejki. Mit trzeci obalony. Ostatnia rzecz, która rozpaliła komentarze do czerwoności, to odtłuszczanie rąk. Pamiętajcie, że zawsze odtłuszczamy alkoholem ręce i nie tylko.